Hejka widzowie, ja jestem Natia w dzisiejszym odcinku jesteśmy w Horizon Chase Turbo. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Tam widzicie obrazy. Nagram jutro może taki osobny film na telefonie, jak pokazuję, co się zmieniło u mnie w pokoju. Dobra, dzisiaj zaczniemy od Niteroi. I niech będzie... A, to. Ta gra była nagrywana 31 maja. <clears throat> A niech będzie ten samochód, kolor. Niech będzie czarny, taki groźny, ready. Okej, mam nadzieję, że dzisiaj będę pierwszy. A. No nic, dobra. Potem jeszcze telefon wyciszę, bo zapomniałem. Dobra, jedziemy, jedziemy. Dobra, jestem 19. Okej. 16. 13. Dobra, pechowa liczba, ale trudno, jestem 12 już. Okej, 11. 10. Dzisiaj w szkole byłem. Jutro nie idę, bo mam lekarza. Czwartek też nie idę, bo mam lekarza i dopiero w piątek. I ojć, troszkę zahaczyłem, ale nie wyprzedzili mnie, więc jest git. Nitro i na razie mi coś tam służy, bo jestem 9. No jeszcze dzisiaj planuję pokój posprzątać, ale to zaraz wam wszystko powiem, jak wygram. Drugie okrążenie 52-55, najlepszy czas. Nie no, tak to nie będzie. Muszę turbo doładowanie i zacząć wyprzedzać. 8. Witam ciebie. 7. 6. 5. 4. Dobra, już nieźle, ale widzę, że mi paliwa zaczyna brakować. Dobra. Jak mi się skończy, to stanę. I będzie nie za ciekawie. Pasuje mi zatankować. No. Jestem czwarty. O nie, już mi zaczyna właśnie paliwa brakować. Final lap. Jestem trzeci, dobra. Może dojadę na tym braku paliwa, <laughs> mam nadzieję. Okej. Jestem trzeci, chyba na tym niestety zostanę z powodu braku paliwa, widzowie. O, ale tutaj widzę blisko samochód, więc jest szansa na drugie miejsce. Ledwo co się przecisnął. Kurde. Kurde, nie.
No nie, będzie trzecie przez to zahaczenie i jeszcze brak paliwa. No to pięknie. Pyk, pyk, per, per. Się zatrzymałem, ja nie mogę. No i co w takiej sytuacji? O, zdyskwalifikowany jestem. Zeus miejsce 13. No niestety. Tak też czasami bywa w Niteroi. No nic. Właśnie, jeszcze wyciszę tylko telefon. A, przy okazji, skoro już mam telefon, to przeczytam wam statystyki. Jest 18:18. Odbiorcy. Płeć mężczyźni 84,7%, kobiety 15,3%, region Polska 86,8%, czas oglądania przez subskrybentów widzowie bez subskrypcji to 87,9%, a subskrybenci to 18,1%. Dobra, wtorek 11 czerwca. Już niedługo widzowie wakacje. No więc niestety 20. No nic. Really, jeszcze raz tutaj jedziemy, żeby mieć tym razem lepszy wynik. Niteroi Side chyba jakoś tak tam było. No więc mam nadzieję, że teraz się polepszę. No chyba, że słaby samochód sobie wziąłem. Dobra, 19. Bo nawet ostatniego okrążenia nie zdążyłem zdołać zrobić. 15, 14, 13, 12, 11, 10. No teraz się wziąłem. Okej. O, jak się przefilkować. 8. Pierwszy raz widziałem, jak inny samochód się przefilkował. Dobra, 7. Teraz, no mam nadzieję, że wygram już. No co mi zahaczasz, a już se mogę pomarzyć, bo jestem 10. Ale do czasu. Dobra. I okej, no tutaj. 8, drugie okrążenie. Okej. Dobra. Znów nie wziąłem tankowania. Dobra, jestem 7. 6. Okej. Dawno też to nie grałem. Też może być z tego powodu. Kurde.
Wiecie, bo tu będzie znów brak paliwa. Piąty, dojedź po stację, dojedź, błagam cię. O dobra, troszkę zatankowałem. Final lap. Nie no, muszę być co najmniej trzeci. Którym właśnie jestem. A najlepiej to pierwszy. Widzowie, o nie, już sobie widzę, mogę być pierwszy, ale... Dobra, już drugie, szybko dojedźmy, tylko dojedźmy. Błagam. Wyprzedź jeszcze tego czarniaka, no. Wyprzedź i dojedź. No. I pierwsze. Nie. Prawie. Kurde, no dobra. Ale drugie miejsce, czas 2 minuty 21 sekunda. No dobra, teraz nieco lepiej. Zeus tym razem 20. <laughs> No, troszkę się podział w tym Niteroi. No, a jeszcze jedno państwo i tyle. Pieniędzy mam 2738, mapa. Okej. Co? Next. Czekajcie. Co, odblokowałem nowe? Nie. Nie odblokowałem. South Africa. Select. O proszę. Dobra. Cape Town, Die Uniegebo, Blader River Canyon. No to teraz będzie Cape Town. Spróbujemy jak w nowym państwie. <clears throat> Ten samochód biorę. Zobaczymy. Cape Town. Dobra, go. Mam nadzieję, że w nowym państwie się popiszemy nieco lepiej. Dobra, i to będzie ostatnie, 19. miejsce w nocy, bo światła się świecą wszędzie. Szeroki tor. Ja lubię szerokie tory. Jestem 16, 15, 11. Dobra. I oni bili, ja ich odrzuciłem i z tego skorzystałem. 9. póki co. Ominąłem tankowanie. Dobra, o, tunel. Nie no, trzeba użyć super dopalacza. Ach. Jestem 8. Gdzie tutaj? Dobra.
Jestem szósty, drugie okrążenie. Dobra, piąty. Okej. <clears throat> Dobra, będzie tankowanie. Po lewej stronie. Fioletowa buteleczka zebrana. Czwarty. Tu mi się kończy paliwo. Gdzie jest to? Tankowo. O, jest, dobra, zebrałem. Okej, tunel. No, wyprzedzaj. Okej. Trzeci. Okidoki, ja i ominąłem tankowanie. Kurde, co ja tego mijam to tankowanie. Fioletowa buteleczka zebrana. Finał. Okej. No chyba znów niestety się słabo popiszę. O, brak paliwa. No może jeszcze dojadę do tankowania. A, se dojechałem. No, się zahaczyłem. No tu widzę tankowanie, dojedź, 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 dojedź. Tak niewiele. Okej, zatankowałem. Choć trochę. No, dopalacz, bo to trzecie okrążenie, jestem trzeci. Tak blisko. Kurde. No, spacer, dopalacz. Czemu? Ja nie mogę. Nie, no tak blisko widzę pierwszego miejsca, a tak daleko. No, nie. Trzecie miejsce, czas 2 minuty 42 i 9 setne. Zeus miejsce 10. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. I widzimy się jutro po lekarzu, bo jutro do szkoły nie idę, więc hej!